Za moimi plecami jest budynek, w którym pracuje część z około 7 tysięcy ludzi pracujących w Urzędzie Miasta Warszawy. Pani Gronkiewicz-Waltzowa, która miała walczyć z biurokracją, zatrudniła dodatkowo 1700 osób. By ich zatrudnić, podniosła na przykład opłaty dzierżawne za grunty miejskie, w wyniku czego ludzie płacą nieraz 30 razy więcej niż płacili poprzednio, z roku na rok. I na przykład FSO podniesiono z 7 milionów na 22 miliony, w wyniku czego FSO się zamyka. Proszę Państwa, ja z tym zrobię porządek, bo koszty tej bandy urzędników są takie, że można by w 2 lata wbudować za to nowy most. Więc obniżenie tych kosztów o 3/4 wydaje się być rozsądnym działaniem i ja to zrobię.